Co jest podstawą regeneracji jako zawod? Przede wszystkim, i to nie jest dobre pod wyświetlenia, przepraszam was, ale sen. Musicie spać 9 godzin, to jest kurwa minimum. 8 godzin to jest minimum, 9 godzin jest już tak spoko, 10 godzin, 11 to jest już pik, nie? Bo dzięki tej regeneracji jesteś w stanie trenować znacznie mocniej i znacznie więcej niż mógłbyś w jakikolwiek inny sposób. Następne to jest mobility, jakieś ćwiczenia takie lekkie, z małą wagą, w których tylko trenujesz ruchy, które są potrzebne do twojego sportu, odblokowywanie bioder, ćwiczenie swoich hip flexorów, wszystko to, co później jest w stanie się przełożyć na siłę ciosu. Właśnie taka mobilność jest również kluczowa. Jakieś rozciąganie, takie rzeczy są ważne. A na końcu jedna z też z najważniejszych fundamentów tak naprawdę, czyli dieta. Jesteś tym, co jesz. Jeżeli odżywiasz się jak gówno, to będziesz też gównem w ringu i będziesz też w sumie gównem w życiu, bo będziesz spasiony i będziesz wyglądał jak debil.